To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończyły się właśnie kwalifikacje do sobotniego konkursu Pucharu Świata w Wiśle. Wygrywa TSCHOFENIG, dalej Deschwanden, Paszke, Nikaido, Wellinger, Ortner, Żyła, Trunz, Aigro i Lindvik. Ogólnie rzecz biorąc, prognozy były niezbyt optymistyczne, ale jednak za cenę drobnego opóźnienia w kwalifikacjach udało się rozegrać i treningi, i kwalifikacje. Warunki zmienne, czasami trochę z tyłu, czasami trochę z przodu, momentami nawet bardzo z przodu, tak jak chociażby Żyła, czy chociażby Felix Trunz, ale ogólnie udało się to przepchnąć. Tylko jeden upadek, a przy tym świeżym śniegu to i tak nie jest najgorszy wynik, bo ludzie mieli tam problemy z lądowaniem, zwłaszcza w końcowej fazie kwalifikacji odpuszczali nawet telemarki. W każdym razie wygrywa TSCHOFENIG. Dobre skoki i ten najlepszy przypadł akurat na kwalifikacje. Drugie miejsce Deschwanden. Treningi takie sobie, troszeczkę średnie bym nawet powiedział, jak na to, co prezentuje w tym sezonie, a w konkursie głównym mogło być lepsze lądowanie, ale końcówka stawki ogólnie z tym lądowaniem miała dość duże problemy. Miejsce trzecie Paszke. Na treningach nie było rewelacja, tutaj dużo lepiej, tak jak mówię, z lądowaniem też było średnio. Czwarte miejsce Nikaido, tutaj lądowanie było w porządku, drugi trening bardzo dobry, no i jest wyraźnie lepszy od Ryoyu w tym momencie i raczej ta symboliczna sytuacja na liście startowej, gdzie to Nikaido jest ostatni, jest raczej ugruntowana przez to, co działo się dzisiaj, bo Ryoyu tak skacze cały czas na pół gwizdka, tak to nazwijmy, nawet jak na jego standardy to na 1/4 gwizdka. Piąte miejsce Wellinger, skoki przyzwoite i też lądowanie jak na końcówkę listy startowej miał całkiem przyzwoite. Szósty Ortner, nie aż tak dobrze na treningach, a w kwalifikacjach wyszło dobrze. Siódme miejsce Piotr Żyła, który po raz pierwszy wystartował w Pucharze Świata, czy raczej dopiero wystartuje po raz pierwszy w Pucharze Świata w tym sezonie. No i beneficjent tego, że na początku był taki moment, że zaczęło mocniej wiatr pod narty około metr na sekundę i Żyła to wykorzystał, bo na treningach nie było aż tak dobrze i raczej bym się skłaniał ku temu, że Żyła jest na poziomie gdzieś tam Zniszczoła, Wąska, Stocha, Kubackiego, gdzieś w tych okolicach, a nie jest wyraźnie przed całą resztą. Ósme miejsce Felix Trunz, ta sama historia, też trafił warunki zdecydowanie powyżej średniej. Pojedyncze skoki miał całkiem dobre, ogólnie Szwajcarom bardzo dobrze poszło w tych kwalifikacjach. A to jest trochę zaskoczenie, ale też warunki wykreowały troszeczkę i Żyłę, a zwłaszcza Trunza. Miejsce dziewiąte Aigro. Niby te skoki średnie na treningach, niby ten skok też nie porywający w kwalifikacjach, ale jest to dziewiąte miejsce. Dziesiąty Lindvik. No cały czas wydaje się, że Lindvik skacze dobrze, ale znowu czegoś brakuje, znowu czegoś po prostu brakuje, mimo że na treningach było momentami bardzo dobrze. Polacy, 18 Kubacki, występ przyzwoity, 27 Zniszczoł. Wydaje mi się, że poza warunkami, które raczej były złe, troszeczkę jeszcze spóźnił skok, bo był bardzo nisko nad bulą, mimo tego wiatru, wydaje mi się, że po prostu spóźnił skok. 30 Stoch też wydaje mi się, że skok był spóźniony. 34 Kot, pierwszy trening słaby, później było już troszeczkę lepiej. 35 Wąsek, no chyba warunki też trafił nie za dobre. 41 Wolny, 54 Stękała, no nie rokował niestety Stękała na przebicie kwalifikacji. Juroszek dyskwalifikowany, ale i tak byłby na 54 miejscu, mniej więcej tam, gdzie Stękała. Austriacy, 12 Herl wygrał obydwa treningi, a w konkursie głównym skok krótszy i do tego jeszcze lądowanie trochę z wychyleniem do przodu. Dostał po notach zresztą zasłużenie, chociaż wydaje się, że nie planował tak puścić lądowania jak chociażby Stefan Kraft. 14. Fettner, występ przyzwoity, lądowanie mogło być lepsze, ale to jest typowe dla Fettnera. 22 Kraft, no nie widziałem, żeby Kraft aż tak chamsko puścił lądowanie, w ogóle tam nie próbował nawet zaznaczyć telemarku. I gdyby te noty miał normalne, tak jak zazwyczaj, czyli powiedziałbym 17,5 chociaż za tą odległość, no to byłby 10 pozycji wyżej, bo tam ścisk był naprawdę bardzo duży, ale jest tylko 22 pozycja, 28 Hayböck na treningach wyglądał to troszeczkę lepiej i 50 Embacher ledwo, ledwo przed dyskwalifikacją Franca dostał się do konkursu sobotniego i gdyby decydowała tylko dyspozycja sportowa, to w tym momencie Embacher byłby od razu do wymiany za kogoś z Pucharu Kontynentalnego, nawet nie patrząc już na wyniki tego, co się dzieje w Rzężiaku, czy raczej będzie się dopiero działo w Rzężiaku, to wtedy Embacher byłby od razu do odstrzelenia. A tak, no to Embacher ma swoisty immunitet. W zasadzie w Austrii tak jest, bo Embacher wydaje się, że i tak jest najlepszym juniorem. W Niemczech to w ogóle Titel ma nietykalną pozycję absolutnie, bo tam akurat rocznik 2005 jest mocno średni, przynajmniej na ten moment tak to się prezentuje. Ewentualnie tylko w USA można dość swobodnie rotować, to jeszcze się okaże, czy można swobodnie rotować, no bo Colby kontuzjowany, Belshaw bez formy, Franz dyskwalifikowany i nagle nie ma kim rotować, przynajmniej tak teoretycznie to w tym momencie wygląda. Niemcy, 12 Laje, występ przyzwoity, przyzwoicie też na treningach, 16 Eisenbichler, to samo, 26 Reinmuth, no Reinmuth skacze w miarę równo, ale to jest skakanie na drobne punkty, przynajmniej na ten moment. 36 Geiger, 56 Titel, no skok średni, też chyba to odbicie za bardzo skierowane w górę po prostu się na nim zemściło. Jest to zaskoczenie i minus, ale tak jak mówię, Titel jest naprawdę nietykalny w tym momencie, bo tak się ułożyła sytuacja, jeżeli chodzi o Niemców, że w tych rocznikach nieco młodszych, nie mówię tych dużo, dużo młodszych, bo tam akurat wydaje się, że jest potencjał w niemieckich juniorach, to tych z rocznika 2006-2005, no to wydaje się, że Titel za bardzo nie ma konkurencji i nikt go nie wygryzie, chociażby nie wiem jak słabo skakał w tym momencie Titel. Przynajmniej tak się wydaje na ten moment. Norwegowie, 11 Wilmstad. Wilmstad bardzo dobrze spisywał się na treningach i też bardzo dobrze spisał się w konkursie głównym, być może szansa nawet na czołową dziesiątkę w konkursie głównym. 20 Sundal, występ przyzwoity, ale nie rewelacyjny, to samo Forfang na 21 miejscu, 24 Johansson po prostu przebrnął kwalifikację bez jakiejś dużej spiny czy czegoś, co sugerowałoby, że jest w średniej formie. Raczej na drobne punkciki skacze Johansson. 28 Granerud, występ średni, ale i tak całkiem bezboleśnie przeszedł to Granerud, jeżeli chodzi o taką liczbę skoków, które skończyły się na 70 metrze albo w okolicach, jeżeli chodzi o Rukę. Mówię tutaj po prostu o tym, że został wycięty kilka razy i to może zaburzyć pewność siebie, jeżeli chodzi o zawodnika. Słoweńcy 16 Laniszek, występ Przyzwoity, 37 Kosjak, na to co skakał też w treningach to nie jest nawet najgorzej, 43 Zajc, bardzo wolny na progu Zajc, ale Zajc ogólnie nie jest zbyt szybki na progu, kiedy nie ma formy to jest wolny bardzo, 49 Mogel, wychylony do przodu przy lądowaniu, bardzo mocno zakrawędziła narta, dostał bardzo niskie noty, no i jednak dostał się do konkursu głównego, ledwo, ledwo, ale się dostał. 57 Domen Prevc, mam wrażenie, że tabula była za wysoko dla Domena Prevca i Domen po prostu mocno spóźnił skoki, z tego wynika taka, a nie inna pozycja. Japończycy 25 Nakamura, występ bardzo przyzwoity, zresztą w treningach też się całkiem fajnie prezentował. 31 Ryoyu, no nie ma za bardzo sygnałów, że Ryoyu jest w jakiejś super formie, tylko się czai, tylko po prostu no wygląda to tak jak z tego co pamiętam 4 lata temu, że też Ryoyu na początku sezonu był taki mocno, mocno średni. 48 Junshiro, 53 Keiji Sato znów poza konkursem głównym. Szwajcarzy, tutaj tak jak mówię, Szwajcarzy spisali się bardzo dobrze, 2 w dziesiątce, 15 PJ, który też na treningach skakał całkiem przyzwoicie, 32 Aman, są widoki na jakieś drobne punkty, pierwszy raz od lat Aman jest w Wiśle, ale pewnie jest to związane z przebudową skoczni. Finlandia, 32 Valto, przyzwoicie jak najbardziej, 38 Aalto, na pojedynczych treningach wyglądało to odrobinkę lepiej, ale jest pewna kwalifikacja, 39 Kytosaho. To samo i 40 Romppainen, też pewna kwalifikacja. USA dla odmiany bardzo mocno nie poszło, bo zakwalifikował się tylko Larson, który został jeszcze wcześniej rozproszony przez jednego z pracowników, którzy mieli te dmuchawy do wydmuchiwania śniegu i dostał jeszcze raz szansę na start. 46 miejsce, 51 Bickner, 61 Urlaub, który strasznie zastawia się nartami, a i tak jeszcze dość mocno pcha się do narty, momentami to wygląda dość dziwnie, tak to bym powiedział. Colby DNS, dlatego że w pierwszym treningu miał upadek, za bardzo wychylony do przodu, lewa narta złapała nadmiar śniegu tego miękkiego. Cieszę się, że nie stało się to z żadnym innym zawodnikiem i asekurował dość mocno rękę, więc wydaje się, że jest teraz na badaniach w szpitalu, więc wydaje się, że coś tam jednak złego się stało z ręką i być może wypadnie po prostu z rywalizacji, w jego miejsce wskoczy Dean albo ktoś inny. No i DNS, przepraszam, dyskwalifikacja, jeżeli chodzi o Franca, bardzo dobre treningi, trzecie, czwarte miejsce, trochę słabiej w konkursie głównym. No i ogólnie muszę powiedzieć, że poza tym, że Franz byłby 21 w kwalifikacjach, to naprawdę tego materiału u Niemców, u Norwegów i Austriaków jest bardzo dużo, zwłaszcza u, wydaje mi się, Niemców to jest spektakularne, ile tego materiału jest i tego dziobka miało nie być. I naprawdę to jest zaskakujące, że tego jest aż tak dużo. Myślałem, że takie coś będzie się działo w dużo późniejszym etapie sezonu, a tego materiału tam jest naprawdę niewiele mniej niż u Geigera z tym sławnym zdjęciem podczas Igrzysk Olimpijskich, gdzie tego materiału było strasznie dużo, to tutaj jest niewiele gorzej, naprawdę niewiele gorzej, więc jestem zaskoczony, jak szybko to postępuje i tak mam wrażenie, że jednak te słabsze nacje są w bardzo słabej sytuacji i ewentualnie mogą próbować to nadrobić, jeżeli potrafią nadrobić ich spece od kombinezonów, jeżeli oczywiście mają, bo w tych mniejszych nacjach to nie jest wcale takie oczywiste.
Ale jest to dla mnie znów niesmak pokazujący, że te lepsze nacje mają dostęp do lepszego sprzętu. Chociaż tyle, że te kombinezony będą w takim samym tempie się zużywać. Chociaż tak jak widziałem, to chociażby Franz w innym kombinezonie skakał w treningach i tamtego materiału było chyba jeszcze więcej niż w tym, którym został zdyskwalifikowany swoją drogą. Reszta świata, 19 Fobe, występ bardzo przyzwoity. Pierwszy trening był mocno średni, taki na ledwo przejście kwalifikacji, ale i drugi trening i kwalifikacje były naprawdę dobre. 23 Zografski też bardzo solidnie na treningach, 41 Wasiliew, występ przyzwoity, 44 Marusiak, bardzo długi skok w pierwszym treningu, ale to była 18 belka, jak się okazało, było to zdecydowanie za wysoko i po prostu trafił jeszcze bardzo dobre warunki Marusiak i on już troszeczkę ten skok skracał i pewnie by przeskoczył skocznie, gdyby nie zaczął skracać tego skoku. 45 Roman Koudelka, no średnio, ale wystarczyło na kwalifikację. 47 Mizernych dla Kazachów, zadanie wykonane, kwalifikację udało się przejść w też trochę zmiennych warunkach, ale wydaje się, że obydwaj nie mieli akurat szczęścia do warunków, a to już dla Mizernycha chociażby byłby wyraźny postęp względem poprzedniego sezonu. 52 Insam, no Insam nie przekonuje, naprawdę ten zjazd Insama jest spektakularny. Trochę się, nie ukrywam, tego spodziewałem po tym, jak wyglądała końcówka lata w jego wykonaniu i sam mówił o tym, że są problemy z techniką od jakiegoś czasu, ale w tym momencie to wygląda naprawdę źle, jeżeli chodzi o Włochów jako całość. 55 Czekon, 58 Kalniczenko, 59 Szpulber. Jak na Szpulbera i na tą stawkę, to to 59 miejsce jakoś bardzo źle nie wygląda. Wygląda nawet całkiem przyzwoicie. 60 Miliecy, 62 Huang Chul Choi, rozpaczliwe lądowanie 74 metry, no ale Choi pojawia się rzadko i często jest właśnie tym zdecydowanie najsłabszym, słabszym nawet od Rumunów. Dyskwalifikacja Bedira, byłby 60, gdyby nie dyskwalifikacja i NPS, jeśli chodzi o Ipzulu, została zakwestionowana wysokość kroku, jeżeli chodzi o tego zawodnika. No i jestem ciekaw, jak to wpłynie na ten kombinezon, czy zostanie przyszyty, czy po prostu Ipzulu będzie musiał po prostu nieco inaczej stanąć do kontroli. To tyle. Do usłyszenia.